Poszukiwania tylko wtedy mają głęboki sens, jeżeli służą przedłużeniu o kolejne pokolenia pamięci o bohaterach. Dla Modlina nie ma nawet dokładnego rachunku poległych. Jedne źródła podają liczbę tysiąca trzystu, inne niemal dwa tysiące. W bezpieczne wydawałoby się mury twierdzy spływały rozbite pułki, by w pewnym momencie sięgnąć liczby czterdziestu tysięcy obrońców. To nie był czas pisania raportów i wniosków odznaczeniowych. Wiele czynów niezwykłych umknęło na zawsze, ale historia o samolotach zestrzelonych wrogowi, gdyby udało się ją potwierdzić, to byłby jeszcze jeden dowód na skuteczność obrońców.